Cześć, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W tym odcinku kończymy kolejny event, który się zaczął 8 godzin temu. Więc zrobiłem go w prawie pół godziny, bo gram dopiero po 8 godzinach, jak się zaczął ten event. Brakuje nam 34. Jak widzicie, na koniec otwórzmy sobie skrzynkę za 300 punktów, tikety za 350, ale już wszystko zróbmy, żeby otworzyć wszystko na sam koniec. Jak wiecie, widzowie, to jest challenge taki, że nie mogę być na dwóch kołach. Nie mogę jechać na dwóch kołach, o to mi chodzi. Ale cały czas stałem na podium przed odcinkiem, cały czas stałem. Byłem kilka razy pod rząd pierwszy, może na odcinku też się uda być pierwszym. I skończymy to szybciej. Dobra, więc na razie lecimy. Mamy zaraz 200 metrów, tak. Pokonujemy swój rekord. 300. 350. Mamy już 400 metrów. Widzowie, 450 metrów. 495 metrów. Ja to chyba zostawię i poczekajmy. Chyba że... A zagrajmy. Może pobijemy typa. Ale jak wiecie, widzowie, tutaj się da łatwo stać na podium. Ale mnie... Teraz się szybko... O Jezus Maria. Ale popełniłem błąd. Dobra, więc jeszcze raz. Od razu na tylnie koło. Dobra, czy się uda? Od razu polecieć szybko. 20 sekund nam zostało. Aha, dobra, poczekajmy już. Będziemy drudzy. Chyba że ktoś nas pobije, widzowie. 10 sekund zostało. Czy będziemy na podium? Pamiętam, jak kiedyś kończyliśmy event, to nie byłem, byłem chyba raz na podium. I tak byłem czwarty. Ale teraz będę na podium, tak jest. Czy to się uda? Czy będę na podium? I jesteśmy na drugim miejscu podium. Więc tak jest. I brakuje nam 16, czyli minimum 8. Więc kupmy za 20 gemów. Minimum 8 potrzebujemy, ostatni już. Ostatnia runda w moim wykonaniu. Bo więcej nie potrzebuję. Ja po prostu czekam na kolejny event.
Wiecie, może być ciężko, ale mamy już 300 metrów. 300 metrów już mamy. Cały czas się wheelie robi. Już 359, 51. Jesteśmy pierwsi. Fajnie, jakbyśmy skończyli na pierwszym miejscu. To by było fajnie. Taka ostatnia gra, jeszcze winek. A tutaj da się akurat łatwo zdobywać punkty. Jakieś 40 minut minęło. Prawie zginąłem teraz. Odkąd zacząłem grać ten event, minęło 40 minut. Prawie że. Dobra, chyba pobiłem swój rekord. Mamy 433,67. Dobra, będziemy na pierwszym miejscu prawdopodobnie. Ale to będzie bardzo krótki odcinek. Więc jak wypadnie nam do byle jakiego samochodu z Legendara Turbo, gram jeszcze dla was dwie gry. Byle jakie turbo, żeby było chociaż. Prawie zginąłem teraz. A, i zginąłem. Dobra, więc poczekajmy, widzowie. Poczekajmy, będę pierwszy, będę pierwszy. To zagrałem. Jeszcze. Będziemy pierwsi. Jak wiecie, w poprzednich odcinkach, przepraszam, że nie było głosu. Nagrywałem to w nocy, nie chciałem nikogo obudzić w domu. A wiecie, powiedziałem tam w którymś odcinku po cichu na początku, potem już się nie żegnałem. I wygrywamy. Wygrywamy. Mamy to. I mamy najpierw skrzynkę za 300 punktów. Czy możemy odebrać teraz tiketa? Możemy. Mamy 4 tikety. I teraz skrzynka za 300 punktów. Co nam wypadnie? Czy nam wypadnie? Jest legendar! Turbo! Mówiłem! Jest legendarne turbo. Czyli gram jeszcze dla was grę. Jak to wypadnie turbo, gram jeszcze jedną. I zobaczmy, co wypadnie. I co wypadło? Jest! Jest! Dobry, dobry epic jest. Ale nie wiem, czy się cieszyć z legendara, bo też jest kozacki. Więc gramy jeszcze jedną grę. Bo wypadło nam turbo. I dlatego kocham grać eventy do końca. Żeby mieć 400 punktów, bo mamy kozak skrzynki, mam content na odcinek. Jak wiecie, na Team of the Year, no w FIFA, ja będę w Dogfucie dla was otwierał paczki.
Może trafimy. Muszę teraz posprzedawać niepotrzebne karty. I zrobię to dla was taki inny content. Już była nowa seria, ale ona się dobrze nie przyjęła, więc jej nie nagrywam. Po prostu tam jakieś openingi będą. Jeśli zrobicie wyświetlenia, będę dla was nagrywał drafty z Dogfuta pod tym odcinkiem z Team of the Year. I teraz będziemy trzecie mieć miejsce. Ale ja na tej mapce, widzowie, zrobiłem 700 metrów. To właśnie dziwne. Może się teraz uda. Jeszcze brakuje nam 600 metrów, żeby pobić mój rekord osobisty. Oj, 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 jednak chyba się nie uda. Będziemy poza podium, widzowie, więc poczekajmy już. I odbierzemy sobie po prostu już. Może kupimy jakieś auto. Zobaczymy. 25 sekund, poczekajmy. Dobra, więc my w tym czasie wyjdźmy. O, mamy tu jeszcze jedną skrzynkę. Nic tam nie wypadło takiego. Do kogo my mieliśmy legendara? Do tego mieliśmy legendara, więc mogę go kupić. Jak widzicie, mamy tu 9 rzeczy już. Mamy to, to. I mamy najlepsze rzeczy. To, to i to, to są najlepsze rzeczy. Na razie dajemy turbo. Jak będziemy go mieć na 106 mocy, to wtedy dajemy Epika i Rera. Ale do kogo jeszcze trafi? Czekajcie, widzowie, bo my chyba jeszcze trafiliśmy Coin Boosta tutaj. Tak, więc sobie go załóżmy. Na razie nie ulepszam. Tylko jak wiecie, zapraszam was do klanu The Gontar Team. Nie, nie, The Gontar, przepraszam. Mi się pomyliło z Brawl Starsem. Ale oczywiście was zapraszam, bo nie możemy grać turniej, bo nie mam 5 osób. A mieliśmy. Raz wygraliśmy, raz przegraliśmy i nic. I odeszła jedna osoba. No i mamy 420 punktów, to będzie mój osobisty rekord, który zagrałem 4 eventy, w których wszystkich uczestniczyłem, jakie miałem. Tu mam jeszcze turbo, widzicie, ale to turbo mi się nie opłaca. Więc to na tyle w tym odcinku. Zostawcie subika i łapeczkę do góry. Już widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!